Sylwester Marzeń dwa tysiące dwudziesty drugi. Kto zagra koncercie T V P w Zakopanem? Sylwester Marzeń z T V P zwykle jest organizowany z wielką pompą. Nie inaczej ma być w tym roku. Nawet w obliczu kryzysu finansowego i szalejącej inflacji, z którą mierzą się codziennie miliony Polaków. Telewizja rządowa nie zamierza jednak oszczędzać na swojej sztandarowej imprezie. Główną gwiazdą będzie oczywiście Zenek Martyniuk i zespół Akcent. Impreza odbędzie się tak jak w latach poprzednich, w Zakopanem. Do stolicy polskich Tatr na Sylwestra ponownie zjadą setki tysięcy osób. Zakopianka z pewnością znów będzie się korkować. Czego jednak się nie robi. By przywitać nowy rok w górskiej scenerii i posłuchać gwiazd polskiej muzyki? Z aktualnych informacji wynika, że podczas koncertu zaśpiewają Boys, Sławomir, Edyta Górniak, Justyna Steczkowska z synami, Maja Hyży, Maryna, Kasia Moś, Don Wasyl, Staszek Karpiel-Bułecka, Grupa Kombi Łosowski, Feliwers, Golecu Orkiestra, Ciupaga, Ara James, Viki Gabor, Piękni i Młodzi, Classic oraz Weekend. Z zagranicznych gwiazd pojawią się Thomas Anders i ukraińska gwiazda Dzidzio. W ubiegłym roku wstęp na imprezę był darmowy, ale wcześniej trzeba było wydrukować specjalny bilet. Jak będzie w tym roku, tego jeszcze nie wiadomo. Miejskie Sylwestry są jednak głównie bezpłatne i prawie na pewno nic w tej materii się nie zmieni. Transmisja telewizyjna w T V P dwa powinna wystartować o godzinie dwudziestej. Średnia widownia przed telewizorami w ubiegłym roku wyniosła około pięć milionów widzów. W kulminacyjnym momencie z telewizją polską bawiło się blisko pięć przecinek pięć miliona. Zakopane będzie gościć Sylwestra Marzeń po raz szósty. Impreza odbywa się tam od dwa tysiące szesnastego roku. Wyjątkiem był rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy to z powodu pandemii koronawirusa przeniesiono koncert do Ostródy. Wydarzenie będzie transmitowane na żywo w T V P dwa od godziny dwudziestej zero zero. Sylwester Polsatu dwa tysiące dwudziesty drugi. Gdzie odbędzie się impreza? Kto na niej wystąpi? Eurowizja Junior dwa tysiące dwudziesty dwa, Laura Bączkiewicz już po pierwszej próbie. czternastoletnia wnuczka Cugowskiego zyskuje sławę. Idzie w ślady dziadka i rodziców. Ten artykuł po raz pierwszy na stronie Faktu osiem, dwanaście, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.